Co to za psychol? Dobra, poziom przeciwników. Nie chcę poziomów przeciwników widzieć. O kurde. O, nawet ta broń jest dobra. Jest! Nie no, koks ta broń nawet. Mm. O, koks. A teraz tylko trzeba jakiś moduł. Tylko nie wiem, gdzie może być ten moduł. O, już go widzę. A nie ma tutaj żadnych przeciwników. Bo bym jeszcze chętnie kogoś. Kaska, kaska. Lubię kaskę.
Tam nie wiem, co to może być, pewnie jeszcze lepsi bandyci. W kibelku coś jest? Jest. Ale pełno mam tego. I teraz, u kogo to było? A w mieście była ta misja. To wracamy. A myślałem, że będzie gorzej, ale było łatwo nawet. Muszę zobaczyć, jak ta broń sobie radzi. Ło! A ma szybkostrzelność. Tylko muszę na jakichś lepszych coś sprawdzić. Gdzie ja tam miałem iść chyba, tak? Pokaż. Nie. U kogo była ta misja? Tutaj?
Is there no end to my power?
Skok nad szczeliną. Przeskok nad szczeliną i otwórz bramę bandytów. Jazda śmigaczem. Przeskoczono nad szczeliną, znaleziono przełącznik od bramy. O! Wrzutnie rakiet. Wezmę karabin maszynowy. Czerwony, ja chcę czerwony. Stwórz pojazd.
Let's get out of here.
I jak to zrobić? Teleportuj się na fotel kierowcy.
That right there
Yy, tak. Do sterowania pojazdem służą klawisze W, A, S, D oraz myszka. To jak chodzimy. Naciśnij F, aby użyć dopalaczy dla zwiększenia szybkości. W czasie jazdy wciśnij klawisz spacja, by zablokować wieżyczkę na celu. By, by zablokować wieżyczkę na celu. Wciśnij P P M, by wystrzelić z wieżyczki. Naciśnij C, by wyskoczyć na siedzenie wieżyczki. Wciśnij E, by opuścić woje.
is a beaut, man. My runners ain't the prettiest gal at the dance, but she'll put out the second you ask her. And be sure to hit the boost to know everyone wants to catch a ride with the Scooter Man.
No trochę ciężko się prowadzi, ale... O kurczę. Nie umiem prowadzić. Gdzie mamy iść?
Czyli tu nie przejadę. No, prawie przeskoczyłem, powiedzmy. Ja nie pamiętam, na którym było to nitro. Bo mogę je rozjechać po prostu? Tak. A ja expa w ogóle dostaję za to? Kurczę, nie ogarniam. To, to tu muszę przeskoczyć, tylko gdzie było nitro? Na C co było? Nie. Na V! O, na V przyspieszenie było. Łe, kurczę. <laughs> Nie no, to, to, to nice. A tutaj nawet coś było schowane. Ja w ogóle chyba amunicji zapomniałem kupić. Ale to... Tutaj coś było? Potworek jakiś. Jak ja go mam postawić, ktoś mi powie? Czy tam... Hmm. Ja chcę kierowcą być. I co ja mam zrobić? Będę musiał chyba wrócić tam... Chwilę. Tu będę musiał wrócić. No to jedziemy. Bo nie mam, nie ma innego wyjścia. To może ja tu... To ja tam dojdę i nie będę tego nagrywał, bo po co? To byłoby bez sensu, jak tam idę. Dobra, jestem znowu, mam nasz pojazd i jadę. <laughs> Aha, to skręca się tym. Tak jakoś. Dobra, już trochę to opanowałem chyba, jak widzę. Tylko teraz... Ja mam to skoczyć tu. Dobra. Tylko muszę to jakoś zrobić. Tak, żeby to ładnie wyszło. Tak sobie, tak się prosto ustawić, fajnie. O tak. Cofnąć się. I na F było nitro i dobra. Dobra.
Oh, hell, did you just leap over piss wash goalie and one
<laughs> Udało się. I teraz dokąd? Tam.
of my runners? Man, dude, tell me when you're gonna do that crap. That was awesome.
Tutaj, tutaj pewnie coś będzie? Jakieś potwory? Nie. Nic, nic nie ma. Psychol. Padaj. Skąd? Tutaj. Co to jest? LOL. To jest ten. Jak Super Mutant w Falloutie. W <laughs> Falloutie, w Falloutie, no. A ja go zabiję, wyjdę i go zabiję. Tak będzie lepiej, fajnie. On ma życia. Giniesz teraz. No dobra. Zabijaka. O kurczę, no. Padasz. To jest ten, zabijaka. Chyba fajna ta broń. Wezmę. Dziękuję. I co ja tu mam zrobić? Przełącznik mamy, tylko sobie wezmę kaskę. Wróć do Zeda. Okej.
All right, why don't you come on back? I got something for you.
A wezmę się sprzeda, będzie kasa. Dobra, jedziemy. Pewnie się gdzieś rozbije zaraz. Tylko nie wiem, jak to, gdzie to się... Prosto coś jest.
Do miasteczka wjadę, czy nie wjadę? O kurde. Zaparkuję tutaj sobie gdzieś. Tylko następnym razem wezmę z tym, z rakietami. O, mamy jeszcze dwa punkty do rozdania, to za chwilę. Cześć Z.
You'll find a fella named Shep near the crossroads on the way to the mine. Sled skinned his entire family and built a tent out of them. Tough luck. But that Shep is a good kid.
Spotkanie z Szepem.
I'd appreciate you helping him.
Nie wiem, co to jest, ale... O, mogę teraz trzy sztuki nosić. Yy, mamy, do, dodałem, dostałem dodatkowego slota. Teraz tak, ja chcę tylko tutaj co jest.
I might not have a med school degree, but when you get shot, you'll be happy I'm here.
A, jedna się przyda. O, mogę coś tu sprzedać sobie. Hmm. Płynny snajper, czyli tej snajperki nie chcę. Co, co to jest za... Nie wiem, tego też nie chcę. Czy chcę to? Najpierw zobaczę, co mam w użyciu. Anuluj. Łamacz kości. Obrażeń dziesięć, dwa, dwa razy, czyli dwadzieścia, do celności tam parę. A dobra, to to... To jest to stara broń, to tą starą sprzedam. I to sprzedam. Fala T K zostawię na razie. Nie wiem, co to jest. A to co to jest? Do obrażeń trzydzieści trzy, do celności sześćdziesiąt pięć. A to drugie? osiem, sześć. Nie no, to, to mogę sobie zostawić na razie. Tylko co to, co to, to jest? Duża moc, prędkość ładowania sto dwadzieścia siedem, a ja mam swoją tarczę jaką? sto pięć. Co ja mam lepszą tarczę, tam nie kupuję. Tylko amunicję chciałem kupić.
I think we're done here.
To co to jest? Załóż, by móc rzucać lepkimi granatami, przyczepiające się one do powierzchni. Nie, tego nie chcę. Granaty. I... Mm, już wiem, co chcę zrobić.
Nie tak, tylko tak. I E. O. Także to było podzielone na... Jak ja to przedtem zrobiłem? A tutaj, karabiny szturmowe. To jest jaki? To jest ten... A w użyciu to co mam? Łamacz kości to jaki to jest? Nie wiem. Dobra, wezmę do szturmowych, kupię.
The best defense is not a good offense, it's a good defense.
Yy, pistolety szturmowe, karabiny szturmowe.
So give yourself a shield.
Dobra. I kupię jeszcze amunicję.
Always has the upper hand. Make sure it's you.
Wszystko. I teraz... A, jeszcze mamy do dodania te. To wezmę, dodam... Urodzony morderca. Zwiększa zadawane przez ciebie obrażenia od trafienia krytycznego. Cicho, a to też mogłem dodać, a to dodamy później. Teraz tak, ja muszę dokąd jechać. Gdzieś tam za tą bramę, to wezmę autko i pojadę. A ja bym chciał sobie zrobić tak, to... A mamy trzeci slot, zapomniałem. To... I snajperkę. Byś jeszcze jeden i tam będzie pistolet jakiś.
This man, Sledge, has something we need. You are going to get it from him. Sledge is a bad man who has done terrible things to the people of Firestone.
To ma słabe celowanie, ale dobrze wali.
Do what you must.
Uhuhu. Poznano... Aha. Gdzie był... Hmm. Wypadł. Ktoś tu mnie atakuje, a ja zaraz... Są jakieś lepsze, tak? Hmm. A, coś podniosłem, a nie wiem co to był. Zobacz, co to było. Yy, zły... Po co mi to? Nie, jak to się wywala? Nie umiem wywalić nawet. Dobra, nie muszę wywalać tam. Niech będzie. Wejdź na siedzące, ja chcę na kierowcy. Czerwoniutki. Okej, teraz muszę tutaj chyba gdzieś. Tu? Nie, nie, nie to.
Tu? Nie tu. Czyli tu. Tu. Dobra. O, jest tutaj ten. Cześć. Myślę, że jesteś taki dobry. Pff. Nie lubię takich misji. A, tu ma, z nim mam się rozliczyć. Myślałem, że będę się, będę musiał tam się wrócić.